Wysokie obcasy. To jest czas na podcast.
Paulina Reiter to jest podcast Wysokich Obcasów z cyklu Zawodowczynie, gdzie rozmawiamy o pracy zawodowej kobiet. Tym razem chciałam porozmawiać o wstydzie, który trzeba przełamać, żeby zostać aktorką i o tym, jak w tej pracy stawiać granice.
Wysokie obcasy.
Moją gościnią jest Aleksandra Popławska, aktorka. Mogę powiedzieć aktorka bardzo wszechstronna, bo i aktorka teatralna, i filmowa, i serialowa. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I wiem, że pani, i bardzo dziękuję za to, spotyka się z nami i znalazła dla nas czas w dniu premiery teatralnej, w dniu premiery spektaklu Serce w reżyserii Wiktora Bagińskiego w Teatrze Rozmaitości.
Mhm.
I jestem bardzo wdzięczna i pod wrażeniem, bo myślałam, że w dniu premiery to aktorka już tylko leży, medytuje i odpoczywa.
<laughs> No tak powinno być, ale życie weryfikuje te powinności, że tak powiem, no bo nie było po prostu czasu, kiedy się spotkać, a wiem, że tutaj też pewne są terminy odgórne, więc no zgodziłam się, chciałam też jakby inwestować w, w ten wspólny nasz wywiad w Wysokich Obcasach Ekstra, bo wydaje mi się, że jest warty uwagi i jest on jeszcze cały czas dostępny i można go przeczytać, kupić gazetę i, i coś się więcej dowiedzieć o klanie moim <laughs> rodzinnym.
To właśnie może więcej powiem, że jest to wywiad okładkowy w Wysokich Obcasach Ekstra, gdzie występuje pani z całym klanem rodzinnym, z siostrą Magdaleną, z córką Antoniną i z mamą Marią i opowiadacie o tym, co kobiecie wypada, a czego nie wypada, a właściwie to okazuje się, że wszystko wypada i jeśli kobieta tylko czegoś pragnie, to powinna to po prostu robić i po to sięgać. I jest to też opowieść o takiej śmiałości zawodowej dla mnie, to znaczy, że jednak zawodowo i w pracy, no to już w ogóle kobietom nie można powiedzieć, <laughs> że czegoś nie mogą i panie wszystkie sięgnęłyście po te swoje marzenia i o tym właśnie dziś chcę mówić, czyli jakie było dla pani to marzenie o byciu aktorką?
Mhm.
Co to oznaczało? Co pani myślała jako młoda kobieta, dziewczyna, że to oznacza, jak ta praca wygląda?
To właśnie nie było do końca takie moje marzenie, to było ma-, marzenie naszej mamy, która ona za pośrednictwem nas je zrealizowała, aczkolwiek w pewnym momencie rzeczywiście mama zaszczepiła w nas taką miłość do sztuki, do literatury i do teatru przede wszystkim.
I bardzo często zabierała nas do teatru, gdzieś poczułyśmy smak i zapach kulis, tą magię teatru, to niedopowiedzenie. No, wydaje mi się, że kiedyś ten teatr był bardziej magiczny, teraz być może te produkcje, o których najbardziej głośno, angażują się bardziej społecznie, są takie jakby teatr, wkradła się taka arogancja, bezczelność, taka, znaczy teatr się teraz przebije, jakby im bardziej jest głośno o spektaklu, tym bardziej on jest jakiś skandaliczny, a, a ten teatr gdzieś, o którym ja marzyłam i którego cały czas gdzieś poszukuję, to jest teatr gdzieś ukryty na uboczu, taki teatr, w którym gdzieś można się przenieść w jakieś takie rejony fantazji, niedopowiedzenia, dotknąć jakichś ważnych tematów i przeżyć katarzis, ale ta, taki teatr już bardzo rzadko teraz się zdarza, więc takie były gdzieś tam początki tego zawodu, znaczy marzenia o tym zawodzie, jeśli już takie się pojawiło.
Mhm. A miała pani w swoim doświadczeniu zawodowym takie właśnie doświadczenie grania takiego teatru, takich sztuk, o jakich pani marzyła?
Znaczy kilka razy mi się zdarzyło, chociaż to trudno ocenić jakby z, ze strony aktora. Bardziej mogę powiedzieć o tym, że widziałam kilka razy w życiu takie przedstawienie, które gdzieś mnie przyniosło jakieś rejony wyobraźni, takie rejony, o których właśnie marzyłam, żeby na chwilę zapomnieć o, o problemach rzeczywistości, dać się pochłonąć wyimaginowanemu światu, który jest jakąś fantazją o świecie, jak mógłby wyglądać na przykład świat, gdyby nie źli ludzie na nim.
Mhm, mhm.
To jest to. Natomiast ja z punktu widzenia aktora trudno mi tak ocenić, bo zawsze do tego dochodzi jakiś taki stres prezentacji przed ludźmi i rzadko kiedy człowiek ma takie zapomnienie się, żeby, żeby gdzieś odlecieć właśnie, i rzadko kiedy materiał jest taki, że to daje. No kilka razy może mi się zdarzyło, ale to na palcach jednej ręki bym może policzyła.
A ten spektakl, który zobaczymy teraz, czyli Serce w Teatrze Rozmaitości, proszę opowiedzieć coś więcej.
Mhm. Jest to spektakl debiut T R-u. T R od paru lat daje możliwość młodym reżyserom, debiutantom na to, żeby tutaj na tej scenie się zaprezentować, poeksperymentować trochę. Więc jest to taki spektakl, eksperyment młodego reżysera Wiktora Bagińskiego, który opowiada trochę o sobie, ponieważ jest on chłopakiem, który urodził się w Dzierżoniowie, ale jest czarnoskórym człowiekiem, więc też opowiada o tym dylemacie bycia czarnoskórym wśród białych. W ogóle ten spektakl porusza problem właśnie rasizmu po części, po części ta próba odnalezienia się wśród innych ludzi.
Porusza wiele tematów, więc jakby tu nie wiem właściwie, który jest najważniejszy, ale głównym tematem jest to opowieść taka prywatna właściwie.
Mhm.
I plus do tego jest połączonych wiele utworów literackich, między innymi fragmenty z Jądra Ciemności też są wykorzystane.
To jeszcze zapytam o plany najbliższe i o najbliższą premierę filmową z kolei, czyli o Klangor.
Klangor jest serialem, jest serialem premium Kanał Plus, ma premierę dwudziestego szóstego marca na Kanał Plus. No myślę, że to będzie rzeczywiście mocna rzecz, bo widziałam pierwszą układkę siedmiu odcinków, nie mogłam się oderwać od tego, a jeszcze było to w czasie, kiedy część scen nie została nakręcona i były tylko plansze takie, które pojawiały się między scenami, że tu ma być dana scena. Natomiast no, ten serial jest bardzo mocny, no po części też brutalny, bo jest to serial kryminalny, który opowiada pewną historię, która wydarzyła się nad morzem w małym miasteczku. Poniekąd jest w to włączona rodzina i znajomi, czyli niby lokalnie, ale właściwie bardzo ważna historia, od której się wszystko zaczyna. To są dopalacze i produkcja taka na lewo robiona dopalaczy i od tego jakby zaczyna się jakby cała historia i poszerza swoje kręgi, aż się okaz- aż dotyka po prostu coraz więcej osób zamieszonych w produkcję tego.
Aha.
No i, i generalnie o źle, które po prostu gdzieś tam zostało zasiane i z którego nie można się wyplątać, także wydaje mi się, że to będzie mocna produkcja.
Mhm. To świetnie, to brzmi ekscytująco, ale też słyszę, że jest pani bardzo zapracowaną osobą i że pandemia chyba nie pozwoliła pani zwolnić.
To znaczy ja parę miesięcy rzeczywiście w tym pierwszym lockdownie siedziałam w domu, ale zaraz potem pojawiły się, no wiadomo, teatr był zamknięty przez rok, więc jest to moja pierwsza premiera od tego czasu i właściwie pierwsze takie wejścia na scenę z publicznością. Natomiast filmowo działy się różne rzeczy, oczywiście przerywane produkcje starały się radzić sobie jak najlepiej z tym. Klangor był przerwaną właśnie produkcją na prawie rok, no ale udało nam się szczęśliwie dokończyć. W międzyczasie zrobiłam taki film, który wydaje mi się okazać bardzo mocną produkcją, dlatego że on był zrobiony na zasadzie jest pandemia, to zróbmy coś a propos pandemii.
Mhm.
Miał być pomysł taki, że jest historia siódemki osób, która siedzi przed komputerami, właściwie coś tam opowiada, natomiast potem troszkę możliwości się poszerzyły i się okazało, że ten projekt się zrobił naprawdę interesujący i wyszedł gdzieś poza te ramy pandemiczne. Nie wiem jeszcze, co będzie tragikomedia, bardziej na, nastawiona na tragi, czy bardziej komedia, ale no, zaskoczył mnie bardzo pozytywnie trailer tego i, i materiały, które widziałam, więc sama jestem bardzo ciekawa tego projektu.
Mhm. Mhm. A jaki tytuł jest tego?
The End, The End.
The End, to jest The End.
Tak.
Aha, no właśnie, czyli to są te dwa projekty, które wyświetlają się przy pani nazwisku w Wikipedii, ale są tajemnicze i o nich nic jeszcze nie wiadomo.
Tak, tutaj nie wiadomo, kiedy będzie premiera, natomiast Klangor już wiadomo, że wchodzi w marcu, dwudziestego szóstego.
Chcę przejść trochę, podpytać panią o pracę zawodową i o taką kategorię, która wiąże się moim zdaniem, ale też jestem laikiem, więc może się bardzo mylę, czyli o wstyd i o to, jak uczyła się pani przezwyciężać wstyd, który, jak rozumiem, ta umiejętność przezwyciężania wstydu jest niezbędna do tego, żeby w ogóle na scenę wyjść. I czy to był w ogóle dla pani problem?
No tak, to jest duży problem i myślę, że są aktorzy, którzy nigdy się takiego wstydu czy tremy związanej ze wstydem nie pozbędą, a są tacy, którzy nigdy nie mieli z tym problemu, także to różnie bywa. Ja gdzieś ten wstyd przepracowałam i teraz potrafię sobie z nim radzić. To jest wstyd na bardzo wielu poziomach. Wstyd przede wszystkim początkowo przed wejściem na scenę i wypowiedzeniem czegoś w sytuacji, kiedy, nie wiem, przyjechało się pierwszy raz do stolicy, pierwszy raz się przekracza próg sceny, tam siedzą ważni ludzie, w ogóle ktoś na, patrzy na człowieka. Jak tutaj jakby pozbyć się tego wstydu i zacząć myśleć tylko o postaci, więc to jakby to był też taki proces, nad którym starałam się zapanować. Potem wstyd przed scenami intymnymi i jakby walczenie o komfort w takich scenach. To też mi się udało gdzieś tam przewalczyć, chociaż on się czasami pojawia w sytuacji, kiedy jakieś niepewności, dyskomfortu, niedogadania się. Ja, ja lubię takie sceny mieć bardzo przegadane wcześniej, jak to ma wyglądać, jak one powinny być pokazane i tak dalej. Lubię mieć poczucie komfortu i najbardziej, najlepiej mi się współpracuje z reżyserami, którzy nie wstydzą się pokazywać kadrów swoich aktorowi, bo jakby to różnie bywa. Ale pamiętam, miałam pięć dni zdjęciowych z Andrzejem Wajdą do takiego filmu Joli Dylewskiej Andrzeja Wajdy i była Miłość w getcie. I to był reżyser, który pokazywał każdy kadr, każdy dubel i na każdym dublu pokazywał mi, co zrobiłam źle, co dobrze i w jakim kierunku to ma pójść. Ja pamiętam, że mi to tak dało dużo takiego kopa, że nagle zrozumiałam, dlaczego ja błądzę, bo ja po prostu gdzieś poruszam się w jakiejś przestrzeni, której nie widzę, a ja jestem wzrokowcem i ja lubię sobie zobaczyć, zanim coś powtórzę jeszcze raz, bo wtedy wiem, o co chodzi. Widać od razu te błędy czarno na białym, dlatego na przykład jak sama jestem reżyserką i reżyseruję w teatrze, to byłoby mi trudno zagrać w swoim przedstawieniu, gdyż ja muszę go całego zobaczyć, żeby wiedzieć, na co położyć nacisk, jak przeprowadzić dramaturgię, jak to ma być wizualnie połączone ze sobą. Więc właśnie to jest następny wstyd, który trzeba było przepracować i teraz jakby udaje mi się bardziej komunikować, o co mi chodzi i czego potrzebuję. No i jeszcze jest dużo wstydów różnego rodzaju, czyli wstyd mówienia o swoim dyskomforcie, mówienia, czego się potrzebuje, mówienia, co jest na przykład nietaktowne. Wydaje mi się, że to trzeba ludzi uczyć i bardzo mnie boli, jak ludzie nie mają poszanowania dla drugiego człowieka i takiego poczucia taktu, co wypada, czego nie wypada powiedzieć. Jeszcze do tej pory, jak słucham na przykład, jednak jestem w teatrze, który jest bardzo taki otwarty i tolerancyjnym teatrem, bardzo wszyscy zważają na to, co mówią, jak się odnoszą do drugiego człowieka, ale zdarzają się zespoły, gdzie na przykład koleżanka mi ostatnio powiedziała, że na próbie kolega jej powiedział, że ona jest gruba jak świnka. I dla mnie to po prostu takie teksty w ogóle nie, nie mieszczą się w głowie, że ktoś może, kolega koledze, na próbie wśród innych osób powiedzieć coś takiego, jeśli to nie jest jakaś relacja bliska, intymna i jeśli nie ma służyć poprawy czyjegoś zdrowia. Jakiekolwiek odnoszenie się do tego, jak to wygląda i czy jest gruby, czy chudy i czy pasuje do tej roli, czy nie, no jest głębokim jakimś chamskim, no nie taktem to jest mało powiedziane, właśnie takim chamskim <laughs> jakimś zachowaniem.
Tak. Tak, też to postrzegam rzeczywiście jako chamstwo. Natomiast w ogóle temat przekraczania granic i stawiania granic w teatrze, czy pewnie w filmie też, w ogóle jest niesłychanie skomplikowany, wydaje mi się, i ciekawy i subtelny, bo często się mówi o tym, że przecież właśnie aktorzy, artyści, reżyserzy te granice chcą przekraczać w poszukiwaniu jakichś nowych doświadczeń, nowych rejonów, że mówi się o transgresji, no a jednocześnie no jest to w jakiś sposób niebezpieczne. Ciekawa jestem, jak pani stawia te granice.
Tak, ja, ja tego kompletnie nie akceptuję. To znaczy ja mogę coś przekroczyć tylko wtedy, kiedy ja czuję poczucie bezpieczeństwa, komfortu i wtedy mogę się odbić od tego i polecieć gdzieś w kosmos. Jeśli ktoś sobie na mnie eksperymentuje, twierdząc, że teraz wchodzi w jakieś tajemnicze mroki swojej duszy i czegoś tam, ja tego kompletnie nie akceptuję i nie uważam, że to jest stosowna metoda.
Mhm.
Nie uznaję takiej metody, ale przez moment teatr promował takich reżyserów, którzy są bardzo pojechani. Im bardziej kogoś upokarzają, im bardziej pokażą coś takiego przekraczające jakieś ludzkie granice, to jest lepiej. I teraz pytanie, na ile widz to wchodzi. Mnie czasami takie sytuacje żenują, jak widzę, że aktor się męczy i został do czegoś zmuszony. No były takie, chodzą plotki, że reżyserka, która powiedziała, <laughs> to akurat o reżyserkach częściej ostatnio słyszałam, że reżyserka, przy której aktor nie chciał się na monologu rozebrać, powiedziała mu cieniutkim głosem: wypierdalaj ze sceny.
Mhm. Mhm.
Albo bezpośrednio aktorka, z którą pracowałam, powiedziała mi, że jak nie chciała właśnie wykonać czegoś takiego, co dla niej była hardcorem, o co prosiła ją jakby reżyserka, to ostatecznie skończyło się tak, że w ramach zemsty kazano jej grać monolog z tyłu sceny i tyłem do widzów.
Mhm.
Poza tym dużo też się słyszy, ostatnio była rozmowa, prawda, o reżyserze, który nocami z aktorkami przebywał w pomieszczeniu zamkniętym, tam kazał im coś przekraczać. To jest okropne po prostu, tak nie powinno być. To nie jest żadne przekroczenie, to jest jakieś prywatne nadużycie i, i jak słyszę, że reżyser pracuje rok nad spektaklem, no to dla mnie to już jest bardzo wątpliwa sprawa i, i chciałabym, żeby się ktoś odniósł do tego, czy tak faktycznie było, dlaczego tak było i tak dalej. No, tłumaczenie się, że nie ma być łatwo i że się wchodzi w jakieś mroki, no to, to jest słabe tłumaczenie się. Mnie to w ogóle nie przekonuje.
Myślę, że to jest bardzo ciekawy czas w ogóle dla tego zawodu i jakby takie właśnie ustalanie granic, stawianie, ustalanie zasad i śledzę to z wielkim zainteresowaniem, bo chyba tam rzeczywiście było pole do wielu nadużyć.
Tak.
Ale chcę jeszcze się zapytać o jeszcze jeden rodzaj wstydu, bo z byciem aktorką i to aktorką popularną, bo pani jest aktorką bardzo znaną, bardzo popularną, wiąże się też takie wzmożone zainteresowanie publiczności, zainteresowanie pani prywatnym życiem. Czy to jest dla pani problem, czy to jest krępujące, czy lubi pani to zainteresowanie i jak tutaj stawia pani granice?
Wie pani co, ja tego tak nie odczuwam, dlatego że ja myślę, że bardzo pomogły w takiej komunikacji bezpośredniej media społecznościowe. Ludzie są mniej, popularni ludzie są mniej narażeni na to, że ktoś ich gdzieś przyłapie po prostu jakiś paparazzi, gdyż sami po prostu wrzucają zdjęcia na bieżąco, informując, <laughs> gdzie są i co robią.
Mhm. Mhm.
I robią to w formie albo dowcipnej, albo jakiegoś takiego przekazu, no że nie ma, nie ma już z czego robić jakiejś tam afery. Tak mi się wydaje. Poza tym ja zawsze byłam na uboczu, nigdy nie chciałam i nie brałam udziału w takich plotkarskich jakichś ustawkach czy tego typu rzeczach. Też unikam programów typu zajrzyjmy, jak gwiazda mieszka, albo jak tam, co tam u niej <laughs> słychać w domu.
Mhm.
I ja mieszkam też bardzo na uboczu i jest mi to kompletnie obce, jakieś takie po prostu jak nie mam jakiejś aktywności zawodowej, to jestem w domu, gdzie jestem, po prostu tutaj jest las, przyroda i kontempluję ją razem z moimi najbliższymi. Nie mieszkam w centrum, więc nie spotykam się często z takimi sytuacjami, żeby ktoś mnie zaczepiał.
Mhm.
Natomiast jak gdzieś jadę, no to jadę zazwyczaj do pracy, no gdzie to też jest pewna, pewne wyizolowane społeczeństwo, czyli albo taka jakby filmowa aura z filmowcami, albo teatralna, więc jakby to są takie dwie aktywności najczęstsze, które uprawiam. I nie doskwiera mi ta popularność. Jeśli spotykam się z jakimiś zaczepkami, to one są zazwyczaj bardzo miłe i nigdy mnie nikt jakoś tak nie upokorzył, nie wykorzystał, nie powiedział, że jestem niefajna albo że gram złe role.
No. Mhm.
Zawsze ludzie raczej pozytywnie się odnoszą też do mojej aktywności zawodowej.
Czy teraz już po latach zawodowej kariery ma pani taką pewność siebie, czy tak jak wiele kobiet z różnych dziedzin, z którymi rozmawiałam, nadal czuję, że zaraz ktoś przyjdzie i ujawni, że tak naprawdę nic nie umiem, czyli ten tak zwany impostor syndrom, czyli syndrom oszusta.
<laughs>
Doświadcza pani takiej niepewności, czy już pani wie, kim jest zawodowo i nie ma tego lęku?
No, no nie, nie wiedziałam, że taki <laughs> syndrom istnieje, ale nie, nie, nie mam takiego wrażenia, gdyż staram się bardzo uczciwie podchodzić do swojej pracy i zawsze się staram tak bardzo jakby od serca robić to, co robię i nie mam wrażenia, że ja kogoś oszukuję.
Mhm. Mhm.
Natomiast oczywiście być może zdarzy się tak, że tych propozycji w przyszłości będzie mniej, że będą one, że tak powiem, to, to tak jest w tym zawodzie i już trochę pracuję, więc bardzo różne to są sytuacje i czas. Ja w ogóle mam takie podejście, mama nas tego nauczyła, żeby się kompletnie nie martwić przyszłością i w ogóle nie obracać na przeszłość, tylko żeby żyć tu i teraz i kontemplować ten czas, który jest.
Mhm.
Ja sobie go cenię bardzo, jestem spełnioną osobą. Oczywiście zawsze można mieć ambicje na więcej. Oczywiście, że w tym zawodzie jest jeszcze, mam bardzo dużo do zrobienia i mam wrażenie, że to, co najfajniejsze przede mną. I mam apetyt na więcej, no jestem gdzieś ambitna, chciałabym grać przede wszystkim głębokie, ciekawe role, intensywne jakoś bardzo.
Mhm.
A propozycje są różne, więc, no więc czekam, co będzie i zajmuję się tym, co robię i w ogóle się nie zastanawiam nad niczym, czy, czy to ma być jakiś...
Mhm.
Nie, nie chcę zwojować świata też tym swoim <laughs> aktorstwem, bez przesady.
To na koniec zadam takie pytanie, jaki jest dla pani sens tej pracy? Ono jest takie bardzo górnolotne, ale podejrzewam, <laughs> że się nad tym pani wielokrotnie zastanawiała i wie.
Mhm. Mhm.
Jaki jest sens dla pani oczywiście?
Wie pani co, no sens tej pracy jest taki, że jak zrobimy coś dobrego, uda nam się zrobić naprawdę, nie wiem, dobry serial typu Wataha, no to fajnie się przenieść w taki świat. Ja w ogóle lubię też oglądać dobre rzeczy, dobre kino. Fajnie fundować ludziom rozrywkę na bardzo wysokim poziomie, która spowoduje, nie wiem, zmianę ich w życiu. Bardzo dużo ludzi przecież, mam paru znajomych, którzy postanowili rzucić wszystko i przenieść się w te Bieszczady.
Mhm.
Teraz modna jest agroturystyka. Ludzie często, nie wiem, dochodzą do takiego momentu w średnim wieku będąc, że korporacja to nie jest to, o czym marzyli. Rzucają tą korporację, zaczynają, nie wiem, zakładać knajpy albo wyjeżdżają gdzieś, zakładają agroturystykę. I często to jest pod wpływem jakiegoś impulsu, gdzieś coś zobaczą, coś usłyszą, pójdą na jakąś wystawę i dostaną odlotu. Ja uwielbiam takie aktywności, kocham sztukę i zawsze sztuka mnie inspiruje do tego, żeby być lep- jeszcze lepszym, wartościowszym człowiekiem i żeby coś fajnego robić w życiu. I I, i nie wiem, nie wyobrażam sobie bez tego życia, więc mam wrażenie takie, że fajnie, że mój zawód też czasami, oczywiście nie zawsze, bo są projekcje komercyjne, które są czystą rozrywką, ale czasami można zrobić coś fajnego, co da ludziom chociażby do myślenia.
W teatrze są te wszystkie takie fajne zwyczaje, rytuały i co teraz powinnam pani życzyć przed premierą? Czy kopnąć panią w pupę, czy...
<laughs> Chyba tak, no to są te słynne kopy, tak, po prostu w tyłek, które trzeba sobie dać.
<laughs> Tak. No, nie wiem, czy to właśnie wypada. <laughs> Może...
Tak, to wypada, tak, absolutnie wypada.
<laughs> To w takim razie my panią teraz zbiorowo tutaj wszystkie słuchaczki i słuchacze kopiemy, ale delikatnie.
<chuckles>
I trzymamy kciuki za dzisiejszą premierę i za kolejne.
Dobra, dziękuję bardzo. I połamania języka.
<laughs> Dziękujemy bardzo za rozmowę i do usłyszenia.
<chuckles> Dziękuję. Do usłyszenia.
To był podcast Wysokich Obcasów. Na kolejne zapraszamy w najbliższy piątek.